Witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj będziemy nagrywać musical.ly i jest ze mną specjalny gość. Witam Cię serdecznie.
Krzychu Golonka, dzisiaj wyjątkowo z kanału Rusz się z K.
Tak, dokładnie. I będziemy trochę tańczyć, będziemy trochę robić różne przejścia, może piłkę nawet też to zaangażujemy.
I ja przyznam szczerze, że jedynie co tanecznego potrafię wykonać, a przynajmniej wydawało mi się, że potrafię wykonać, to falę, ale to bardziej co najwyżej na stadionie tylko, jak nikt nie patrzy.
Dobra, to jeszcze to dos- udoskonalimy.
Ale jak falę taką profesjonalną zrobić?
Jakoś tak. Umiem tylko tak do połowy.
Właśnie tak.
<laughs> Dobra, to zaczynamy. Dobra, mamy już przygotowany telefon, więc możemy od razu zaczynać tańczyć. Trochę się pouczę kilku kroków i zobaczymy, jak się będzie szło.
<laughs> Jak daleko musimy stanąć od tego telefonu?
No musimy się trochę cofnąć, tak żeby nas było widać.
Już jesteśmy wszyscy, ale mi lewą rękę ucina, ale myślę, że na tym taniec nie straci.
Myślę, że, że będzie spoko mniej więcej. Dobra. Nie, <laughs> myślę, że nie. Dobra, to ja Ci pokażę pierwszy krok, jak on wygląda, później będę Ci go powoli tłumaczyć.
Mhm. Bez problemu go powtórzę.
Dobra, więc pierwszy krok wygląda mniej więcej tak. Zrobisz? <laughs> Dobra.
<laughs> Zrobię.
No, do zrobienia.
Tylko przypomnij, myślę, że nie róbmy tego jak na musicali, że tam mamy przyspieszone tempo, spróbujmy to zrobić dużo, dużo wolniej.
Zaczniemy od nóg. Nogi idą w tą stronę. Dużo, dużo wolniej, dobra.
Dobra.
Najpierw nogi są tak. Tak tylko przechodzą i wracasz. Tylko teraz się komplikuje, bo gdy przenosisz nogi, to tą musisz wziąć tak trochę w bok. No, tą zostawiasz.
Tak?
Tak. I teraz tą i dostawiasz. A ręce idą tylko na boki.
Luzik. Jakbym na dyskotece w czasach szkolnych tak tańczył, to myślę, że nie musiałbym wtedy stać, tylko i tak tańczyć.
No. Nie tak, ta.
A, druga noga, przepraszam.
Tak, tak, tak. Bo z tej jakby odchodzisz. Tak. <laughs> Dobra, będzie spoko. I teraz tak.
Eee, dobra, stop.
Druga. Tą masz prostą, tą zginasz.
E, czekaj, pośladkami, pośladki mnie mają prowadzić.
Tak, tak, tak. Więc stoimy tak. Idziemy najpierw w stronę lewą. Czyli robimy idealnie tak. I dołączamy.
Tak?
I jeszcze raz w tę stronę. Tak.
A jakoś rękami muszę ruszać.
I dołączamy. No to poczekaj, zaraz dołączymy ręce. Będziemy robić w bok i na prosto. W bok i na prosto.
Coś czuję, że kiedy będę nogami ruszał w tą stronę, to ja i tak będę...
<laughs> Czyli przechodząc w stronę lewą, masz ręce w prawo.
Jak będziemy nagrywać musically, musicali, to ja postaram się tak to zrobić, że kiedy wyjdę, to mnie nie będzie widać na aparacie.
<laughs> Nie no, tak nie można, nie oszukasz.
Dobra, spróbujmy.
<laughs> Dobra, to lecimy. Ręce są tak.
Jezu, ale mi się cały czas myli, że chcę to, wiesz, bokiem tak iść.
To wiesz co, możemy zrobić po prostu tak nogi, będzie łatwiej.
Także...
Że na prosto. I teraz ręce masz w bok, prosto.
Dobra, ale...
Przechodząc masz w bok, a gdy dołączysz masz na prosto.
Tak?
No, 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 no. <laughs> Tylko na dwa.
No wiesz... Dobra.
Raz, dwa. Raz, w bok.
Raz.
Dwa.
Dwa.
Idealnie? I w drugą. Raz, <laughs> dwa.
<laughs> Raz. Dwa.
Dobra, mamy opanowany pierwszy krok.
Pikuś.
Pikuś?
Nie, <laughs> wcale nie.
<laughs> To drugi krok robimy taki, że ręce przechodzą tu i idą w bok, do dołu. Tak jakby fala taka.
E, musimy iść tak, że jak ja... <clears throat> Tak idziemy do dołu.
Najpierw wypinasz klatkę.
No, to nie problem.
No i ręce masz tu.
Mhm.
I gdy ręce opuszczasz, to ci wszystko jakby tak opada w dół.
Eee? <laughs> No dobrze, dobrze, tylko przechyl się bardziej do tyłu, odstaw nogę sobie.
Początkowo zaczynaliśmy od tej fali, z którą miałem problemy, to z całym ciałem dopiero będą problemy, <laughs> ale rusz się z K.
Więc nogę odstawiasz sobie tutaj, wypinasz klatkę i leci wszystko w dół.
Tak?
No i pięknie. I teraz robimy to samo, tylko że na drugą stronę jakby, czyli od razu się przechylisz tak i w dół. Idealnie. <laughs> Dobra, to mamy to.
Dobra, spróbuj. Czy to, to już jest wszystko?
Powtórzymy sobie wszystko. Nie, no jeszcze nie, dopiero dwa kroki, ale trzeba sobie przypomnieć jeszcze pierwszy.
Ale patrzcie, jakie to jest oszustwo. Mówię o dwa kroki, a ile tutaj ruchów jest jednocześnie.
Tak, to prawda.
Krok pierwszy, zrobimy to tak.
Krok pierwszy, krok drugi, już mamy prawie...
Krok drugi, siedem innych kolejnych ruchów.
<laughs> No, mamy około trzech sekund filmiku.
Świetnie. W nauce trików freestyle'owych jeden krok to jest podniesienie nogi do tej części, a nie jednocześnie przy, przyciążenie. O.
Dobra, to co, zaczynamy od początku tak jak było?
Dobrze, tylko najpierw bardzo wolno, w slow motion i lecimy.
No tak będzie powolutku.
Czyli tak.
Czyli tak, w tą stronę, na prosto i wracamy w tą stronę, na prosto.
Tak. Tak. I na, <laughs> na prosto, tak.
I teraz robimy to. Tak, i w dół ręce, i w drugą stronę. <laughs> Tak, i w dół.
O, myślę, że będzie to naprawdę bardzo fajnie wyglądać.
Mniej więcej? No, będzie super, ja ci mówię.
Mam taką nadzieję, bo na razie tego nie widzę, ale proszę.
<laughs> Skończyliśmy na tym, mamy tak, to zrobimy takie coś X po prostu.
Mhm.
Tak. I okręcamy się, koniec.
E, tak.
Jak weźmiesz tak, to teraz lecisz w tą i łączysz się. Masz tą w tyle i tak się złączą.
Tak.
No i idealnie.
Dobra.
Dobra.
Trzy ruchy, myślę, że to wystarczy.
I co, będziemy robić w kółko to samo?
Ale to przecież to będzie długo trwało.
Na filmiku? No to potrwa z cztery sekundy. Właśnie się nauczyliśmy trzech takich podstawowych, łatwych kroków. Jak się czujesz?
Nauczyliśmy się to dużo powiedziane i wydaje mi się, że zbyt pochopnie, ale nie boję się, myślę, że spróbuję.
Nie boisz się? Czyli podejmujesz takie wyzwanie.
Mam nadzieję, że podejmuję i napiszcie w komentarzach od zera do dziesięciu, jaką notę dajecie mi.
Tak, czekamy na wasze komentarze i co? Zaczynamy nagrywać musically.
Zaczynamy, do roboty.
Okej, ja sobie włączam tutaj na samowyzwalacz.
Dobra, ja już gotowy. Pięć, cztery, to w zwolnieniu musimy zrobić, tak?
Będę liczyć. Tak.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Dobra.
Dobra, raz, dwa. O, pomyliłem się!
A widzisz, <laughs> jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Nie mogę liczyć i patrzeć na to. Tak.
Piękne ujęcie, lecimy dalej.
Muszę liczyć, czy zapamiętujesz mniej więcej?
Możemy.
Dobra, raz, dwa, trzy, w dół, czekaj. W drugą stronę. I obkręt. I ja lecę. Dobra, zapauzowałem.
Boję się zobaczyć, jak to wyglądało. Naprawdę boję się, bo wydaje mi się, że to flow.
Dobra, to na razie jest połowa filmiku, więc po drugą połowę zrobimy jakieś przejścia z piłką.
O, idealnie. I proszę.
Dobra, to przykładamy piłeczkę, włączamy sobie samowyzwalacz, tylko żeby nam się światło nie zmieniło. Trzy, dwa.
Koniec! Stop, stop, stopuj, stopuj!
Pięknie! Zastopowałem. <laughs> Będzie przyspieszone, więc spoko. Dobra, patrzymy? Efekt końcowy?
Zobaczmy, zobaczmy, jak z tego co wyszło. No. Ale zauważ, ten dolny ruch fantastyczny.
No i mamy. Mamy to.
Mamy to. Super.
Delikatnie wyszedłem z kadru, ale
Ale mi się wydaje, że było super.
tak, myślę, że fajnie wyrównaliśmy poziom, jeżeli chodzi o poziom taneczny, w którym ty jesteś mistrzem, ale jeżeli chodzi o poziom sportowy, też jakiś tam element rzuciłem, ale to chyba nie wszystko, bo na kanale Rusz się z K mamy pojedynek taneczny, uwaga, w strojach sumo.
Ja jestem zadowolony z roboty, tak. Dobra. Ale jest piłeczka, tak.
Tam nie będzie widać, jak fantastycznie wykonuję falę, ale myślę, że pokażę inne atuty swoje taneczne.
No zobaczymy jeszcze, jak mi to wyjdzie.
Dobra, ale miałeś kiedyś strój sumo na sobie?
<laughs> Nie, właśnie jeszcze nigdy nie miałem, więc zobaczymy, co tam będzie.
Wydaje mi się, że w stroju sumo lepiej by mi wyszła ta fala od dołu, bo brzuch był wydatniony, był i te ruchy klatki piersiowej również były lepsze.
<laughs> Nic nie będzie widać.
Zapraszamy i wbijajcie tam serdecznie.
<laughs> Do zobaczenia. Hej.